Dzień dobry. Dzisiaj nagrywamy odcinek 1 na 1 z kolegą z Stumble Guysa, Block Dash. No i będą takie odcinki co jakiś czas wpadać na kanałek i subskrybujcie po więcej takiego kontentu i lajki dawajcie, żebym nagrywał live'y, bo chcę live'a nagrać, ale to muszę 50 subskrybentów, więc subskrybujcie, żebym mógł nagrywać live dla was. Z kolegą nawet będę mógł nagrywać, jak gram w jakąś grę na przykład. Dobra, lecimy. Wygrywamy. Bum, bum. Essa, haha. Dzięki. Danke. Bum. No i też nagram, jak wbijam na Barleyu w Nulsie 930 pucharków dla widza. Okej, to zaraz widzimy się, pa. Siemanko widzowie, teraz druga runda z kolegą 1 na 1 i później zobaczycie inną mapkę, inną. Może to nie będzie Block Dash, zobaczymy, bo mój kolega będzie wybierał. Subskrybujcie go też. Dałem wam tam, gdzieś powinniście zobaczyć nick jego i subskrybujcie go też i mnie. I lajkujcie, żeby było wyświetlenia. I piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał z głosem, czy nie. Czy bez. Bo jak nie, to nie będę z głosem, a jak tak, to z głosem. O, wygrałem, bo mojemu kolegowi się gra zacięła, no to widzimy się w następnej rundce, pa. Siemano, teraz nowa mapa, gramy w Lava Land, no i znowu 1 na 1. Dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że wygram. Lava Land, jak widzicie. No i lecimy, nie? Boom. Lecimy. Mam nadzieję, że wygram. Kurczę, nie trafiłem. Dobra, lecimy. Czekamy jeszcze. Bum, bum, bum. Siema widzowie, gramy rundkę, nowa mapa. Honey Drop się nazywa. Mam nadzieję, że wygram znowu. Oj, oj, oj.
Chyba znacie ją. Jak gracie z Stumble Guys. A? Co ty? Ja u góry jestem jeszcze. Kurczę, już nie. Gdzie lecisz, synu? Nie ma ze mną taryfy ulgowej. Dobra. Wygrywamy to razem. Nie, jak ja błąd zrobiłem. Jest. <laughs> Jaki?
Jaki fart!
Ale esa. Widzicie, co on zrobił, widzowie? Śmieję się z niego. Ha, ha, ha.
Ale z ciebie.
Bum. I bum. I bum, i bum, i bum. Kurczę, prawie się utrzymałem. Prawie spadłem, ale nie spadnę nigdy w życiu.
Skąd wiesz?
Bum, bum, bo jestem Sigma. Bum.
Skąd wiesz?
Bo każdy to wie. Bum.
To chyba napiszą w komentarzach, czy jesteś Sigmą, czy jesteś Nigmą.
Nie. No, siema, spadłeś też.
To zostało nam tam ostatni level całkiem. O, spadł. Dobrze. Tak, ojej. Ojej, to ostatni. Się boję.
Dobra.
Już?
Nie.
Siema.
Jeszcze mam czas. Kurczę, myślałem, że spadniesz gdzieś na dół tam.
Chciałbyś.
Nie chciałbym, powiem ci. Kurczę. Nie jest tak prosto z tym bombikiem.
Ale fart.
Kurczę, mogę zdednąć. Byłoby łatwiej troszeczkę. Kurde, prawie cię trafiłem.
Nie! Ona ostatni!
No nie! Dobra, widzowie, pa, pa i wygrałem Essa.
Nie.